Jesteśmy w Leticji po lunchu w porczu restauracji, w której jedliśmy lunch po przylocie. Widać już jedno z dorzeczy Amazonii. <clears throat> Po drugiej stronie jest Peru, tam gdzieś Brazylia, nie poinformowano, a to jest Kolumbia i kolumbijskie chaty, bananowce i slumsy dookoła. Nie wiem, nie widać to. Nie, są dzieci, ludzie. To są slumsiki dookoła, które tu rosną. Żyją jakieś ludowe, tam jeszcze widać domki. Domki nad, nad samą wodą. O. To jest rzeka, którą popłyniemy do głównej jutro w górę, w górę Amazonii. Okay. A to nasza grupka zajadająca, popijająca piwem. Tak, wszyscy. No, cała grupka nasza.
Prośba o przebaczenie.